Pora na kolejny wywiad. Tym razem, jak widzicie, cała reprezentacja razem ze mną. Może zaczniemy od tej strony. Kto jest ze mną na kanapie?
Grzegorz Bogunia.
Liliana Tomera.
Natalia Tomera. Alicja Bogunia.
Jaki klub reprezentujecie?
Orlęta Krosnowice.
No dobrze. Powiedzcie mi, jak tam poszło w tych pierwszych meczach. Ktoś może się pochwalić wygraną? Wygrana, wygrana, wygrana? No mieliśmy komplet zwycięstw, świetnie. Powiedzcie mi, jak się bawicie na tym turnieju. 10. edycja. Ktoś z was był już wcześniej tutaj na tej imprezie? Po raz pierwszy? A no to chyba idealnie. No i co, jak się podoba?
Bardzo dobrze.
Mhm.
Wygrałam już 4 mecze i tak to jestem pierwsza w swojej grupie, a teraz przechodzę do głównego.
Aha. Do turnieju głównego. No to widzicie, kto wie, może tu rozmawiamy ze zwyciężczynią, chociaż koleżanki pewnie tanio skóry nie sprzedadzą, co? Jak tam było w tych pierwszych meczach?
W pierwszym było dobrze, a w tych trzech przegrałam.
A, tak. No ale cenne doświadczenie zdobyłaś, nie? Po raz pierwszy, więc jeszcze, a to jeszcze nie koniec grania, jeszcze jest turniej pocieszenia, też będzie można powalczyć o fajne miejsca. A koleżance jak poszło?
Dobrze, ale w pierwszym meczu najpierw wygrywała dziewczynka, potem zdobyłam seta, potem ona ze mną wygrała.
Aj, ale były emocje pewnie do samego końca, co?
Mhm.
Ale zabawa też była dobra?
Tak.
No właśnie, bo to chodzi, żeby była zabawa. A kolega, jak tam u ciebie poszło?
Wygrałem 3 mecze z rzędu
I teraz?
i ostatni przegrałem.
Ale to i tak pewnie udało ci się tam w tej pierwszej dwójce być i awansować, nie? No właśnie, więc będą emocje do samego końca. Obiecajcie mi, że jeśli przejdziecie dalej, widzimy się tu na tej kanapie i zobaczymy, nie? Jakie będą nastroje. Dziękujemy bardzo. Ktoś chce kogoś pozdrowić?
Ja chcę.
Proszę bardzo.
Ja bym chciała pozdrowić moje dwie siostry, z którą mam tu jedną, to mam 3 siostry
No.
i moją mamę.
I mamę. Dobra. Kolega? Pozdrawiamy kogoś?
Babcia i dziadka.
Babcię i dziadka. A dziewczyny?
Babcię i dziadka i moją siostrę tu. Dwie w domu, mamę i tatę.
Mamę i tatę. A ty?
Ja całą rodzinę.
Całą rodzinę. Ja też pozdrawiam całą rodzinę. Nie mam ani siostry, ani brata, ale jakbym miał, to bym... I jeszcze klub pozdrawiam. Pokażcie ładnie koszulki, niech się sponsor ucieszy. Dziękujemy i machamy do kamery.